No to ten wózek widać, że jest wyraźnie gorszy.
No gorszy jest, po pierwsze on, on był po, mocno potłuczony po wypadku. Spawy popuszczały. Po prostu kowalska robota była, żeby się to nie rozpadło, to ktoś spawów ponakładał. Wszędzie, na, na każdym łączeniu, jak tu widać, o, nawet tu, proszę spojrzeć, wszędzie są olbrzymie spawy.
Przerdzerwiały jest.
Mhm.
No, zdeformowane są same kształty tych rurek.
Tak, tu widać ten dolny pas jest, ten dolny pas mamy wygnity.
O, tu, tu ta rurka w ogóle zdeformowana jest, popłaszczone to prowadzenie.
A, i tutaj już wymieniliśmy ten pas.
Tu jest wymieniony kawałek elementu, który też był sztukowany spawami.
Ten kawałek w ogóle jest wymieniony już.
Yy, no tak byle jak po prostu. No.
Mhm.
Tu łaty są ponakładane, to wszystko trzeba, na,
Następny.
Tu, tu zdjęliśmy szpachlę i po zdjęciu widać, że jest e, dość mocno pofałdowane, ale
trzeba wyciąć. Bardzo mocno pofałdowane jest.
Tu łaty powstawiane. Ten element będzie wymieniony dotąd.
Ale nie opłaca się nawet klepać w tej chwili tego kawałka ze względu
tak, to zupełnie nowe.
Ta blacha będzie wymieniona do końca.
na to, że od wewnętrznej strony jest wygniły.
Musimy do dołu wymienić, tak.
Ten kawałek dołem jest zupełnie wygniły i musimy otworzyć.
Czyli do końca będziemy robić nowy.
Do końca będzie y, zdjęty ten odcinek, dlatego że pomiędzy obydwoma blachami tą y, rozsadza rdza.
Roz, rozsadza, rozsadza rdza. Ja chcę pokazać, że tu też była szpachla i też jest, yy, i też jest mocno pofał, duże jest pofałdowanie, ale ktoś zespawał.
To, to, to wszystko, cały ten dół to był zatkany szpachlą.
To... Tak, ale panie Stasiu, ja chcę zwrócić uwagę na to, że, że tutaj to miejsce jest zespawane i w związku z tym, i w związku z tym nie ma takiej możliwości, żebyśmy to wyklepali, bo ona już nie wróci, ta blacha jest, jest, de, jest deformowana.
Jest tu zespawane bar bardzo ostro i nie wróci, tym bardziej, że tu powinna być y, zyga zrobiona, taka wytło równe wytłoczenie.
Tak jest. W związku z tym to będziemy musieli zupełnie nowe wstawić.
Musieli zupełnie nowe wyciąć.
Tak jest.
Tak samo.
Teraz dobrze widać te nierówności, jakie to wszystko.
Tak, tak, teraz to widzimy.
Tu powinna być zyga tak samo jak i tu. Tutaj jest sklepane, tak, wyrównane na równo.
Tak, ale to ktoś przeklepał, tak.
Także to nie może tak zostać.
Tak, czyli no to też robimy nowe zupełnie. To robimy nowe, to wymienimy. No to trzeba wszystko poszlifować, wyprostować.
I od, z tyłu, od wewnętrznej strony bagażnik y, kosza, bo spodnia część jest zdro- zupełnie zdrowa, gruba, a od tamtej strony, od wewnętrznej, gdzie się zbierała woda, y, rozpuczyły się blachy i na, będzie należało tamtą część tylną wyciąć.
Tak, a z przodu jest wyjedzone. Ale patrzcie, co jest, że każdy z nich jest tak podziobany tu z tyłu na tym.